Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale. Tym razem będzie mocno szutrowo, ale i nieco industrialnie, bo polatamy po szutrach w okolicach Katowic i odwiedzimy kilka ciekawych tutejszych miejscówek. A to wszystko na nowym Treku Checkpoincie, czyli nowej szutrówce ze stajni Treka. Marka z Wisconsin zaprezentowała właśnie nową generację tego modelu całkiem niedawno. Ale co najlepsze, w dzisiejszej wycieczce towarzyszyć nam będzie ciekawy gość z Warszawy. Będzie to ministra kolarstwa, także e, dziewczyna z Ministerstwa Warszawskiego przyjechała zobaczyć, jak tutaj na Śląsku się jeździ. A ja w końcu mogę to powiedzieć. Zaprosiłem dziołcha z Warszawy na rajza po Katowicach. Co z tego będzie? No to zaraz zobaczymy. O, cześć, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Szymek, Ewa, ministra kolarstwa.
Ewa?
Słuchaj, zabieram Cię dzisiaj na ciekawą wycieczkę po Górnym Śląsku, a mówiąc konkretniej po okolicach Katowic. Pojeździmy sobie trochę po szutrach, ale i zobaczymy kilka fajnych, ciekawych, takich industrialnych tutejszych perełek architektury. Zaczniemy sobie od nieco bardziej oldschoolowych miejscówek, skończymy w nieco bardziej nowoczesnych, no ale przede wszystkim tematem dzisiejszego odcinka będą szutry, bo lecimy sobie właśnie na nowych trekach, checkpointach. No i właśnie, dostało się na mnie.
Świetnie się na tym jeździ.
Słuchaj Ewa, tak może w, w ramach wstępu, jaka jest w ogóle twoja kolarska specjalizacja?
Taka to robota.
Jakby jeździsz bardziej na szosie, bardziej na M T B? Wiem, że organizujesz obozy kolarskie dla dziewczyn, ale co, jak, na czym się naj, najbardziej skupiacie?
No, głównie na szosie, znaczy przynajmniej tak wynika z moich social mediów, ale ja się wywodzę z M T B i tak naprawdę bardziej kocham M T B.
No właśnie, okej.
Nie wiem, czy to będzie popularne to, co powiem.
Okej.
Natomiast no, przez to, że tego krótkiego czasu, kiedy w naszym kraju jest ciepło, jest słonecznie i można być na szosę jest bardzo mało, to my tak intensyfikujemy ten sezon i go wysycamy i tej szosy jest bardzo dużo.
Mhm. No dobra.
Ale generalnie staram się to wyrównać. Plus dołożyć jeszcze gravel.
Czyli co? Teraz wchodzi, wchodzi gravel, czyli brzmi jak idealny kompromis twojej kolarskiej zajawki, no gdzieś pomiędzy szosą i M T B, nie?
Tak, zwłaszcza że są osoby, które nie mają gdzie trzymać trzech rowerów w domu i jeżeli mają sobie kupić jeden rower, to fajnie, żeby to był właśnie gravel.
Mhm. Słuchaj, e, a jak jest wśród twoich, e, twoich w cudzysłowie dziewczyn, z którymi jeździsz? E, Gravel jest już na, te, na tapecie?
To jest najczęściej, tak, najczęściej pojawiające się pytanie, dlatego że pytają mnie, jakbym miała kupić jeden rower, co by to było? I wtedy nie jestem w stanie, bo ja kocham pojechać do lasu, kocham też pojechać na szosę, jestem wtedy rozdarta, co jej powiedzieć.
Okej, okej.
I zazwyczaj, no prawdopodobnie w erze sprzed gravela bym powiedziała, kup sobie porządne M T B.
Jasne.
Ale teraz
No ale właśnie, jesteśmy w, typowo w stu procentach w erze gravela, no jakby boom na te rowery jest niewątpliwy i doszło już do tego, że możemy nawet mówić o pewnego rodzaju specjalizacji graveli i zresztą bardzo dobrze pokazuje to premiera nowego Treka Checkpointa, bo Trek równolegle zaprezentował jakby trzy linie tych rowerów, czyli Checkpoint S L R, czyli ten najbardziej wyścigowy, ten człon Super Light Race jest tam najmocniej podkreślany.
Tak, to prawda.
No i co? Spotykamy w nim najbardziej zaawansowane włókno, włókno węglowe. Ten rower dąży do tego, żeby być super lekkim, ale i super szybkim, ale też odbywa się to na pewnego rodzaju kompromisach, bo sam Trek przyznaje, że on ma nieco mniejsze możliwości właśnie wyprawowe. Dalej mamy Treki Checkpoint S L, czyli właśnie takie modele, na których my sobie dzisiaj pośmigamy. Tutaj nadal mamy włókno węglowe, ale już jednak te właściwości bikepackingowe i ten pierwiastek przygodowy jest tutaj mocno podkreślony.
Ten milion mocowań tutaj.
No właśnie, jest milion mocowań. Co jeszcze? No nie, delikatnie może cięższa rama, ale, ale przez to właśnie można do niej więcej, więcej zapakować. No i jeszcze gwoli takiego kronikarskiego obowiązku mamy jeszcze Treka Checkpointa A L R, którego Trek pozycjonuje jako ten najbardziej praktyczny. No bo zresztą wiele osób właśnie traktuje Treki, Treka Checkpointa i generalnie gravele jako ten jedyny rower, także do codziennej komunikacji, co nie?
No właśnie z punktu A do punktu B.
Dokładnie. No dobra, no to tyle tytułem wstępu. My lecimy na pierwszą miejscówkę. Pojeździliśmy chwileczkę sobie po, po Murckowskim lesie. Jak, jak twoje odczucia z prowadzenia się nowego Checkpointa?
Dobrze tu jest.
Jak, jak ten rower jeździ w twoim odczuciu?
Wiesz co, powiem Ci, dla mnie jest zadziwiająco wygodny. Naprawdę, zadziwiająco wygodny. Teoretycznie powinno nas wytłuc tutaj po tych wszystkich gałęziach i przeszkadzajach, a było super fajnie i super pracuje napęd jeden jedenaście.
No tak. No tak, tak, tak.
No, naprawdę.
Szczerze mówiąc, tak jak Ci mówiłem już, jak jechaliśmy sobie, miałem nadzieję, że podjedziesz na rowerze z G R X-em, żebyśmy sobie porozmawiali o tych różnicach dwa razy jeden i koncepcjach.
Mega. Tak, tak.
No ale dobra, zostawmy to w tyle. Mamy, mamy napęd z, jedną, z jednym blatem z przodu, jeden problem do rozkminiania mniej.
Jasne. <laughs> To prawda.
Słuchaj, no mi się podoba w Checkpoincie to, że podobno te, te wszystkie linie modelowe są zbudowane na ramach na tej samej, o tej samej geometrii, no i dla mnie ten rower jest po prostu super stabilny. No, Trek się chwali tym, że zwiększył reach w tym rowerze i moim zdaniem to czuć. Przede wszystkim właśnie kiedy, kiedy sobie zjeżdżasz na dużych prędkościach, no to ten rower praktycznie w ogóle nie ma tendencji do jakichś tam nerwowych zachowań.
Czuć to, tak.
I co wydaje mi się, że to będzie duży plus właśnie dla, dla dziewczyn albo dla generalnie kolarzy o nieco gorszej technice jazdy. No nie warto się na pewno bać takiego roweru brać w teren, nie?
Jest super stabilny, naprawdę, to jak sobie zjeżdżaliśmy, to Ani razu mnie nie powiozło, nie miałam fałszywego ruchu. No troszeczkę, troszeczkę się obawiałam, dlatego że ja jestem jednak człowiekiem M T B-em, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli mam szeroką kierownicę i to takie to prowadzenie roweru mam takie super pewne, a tutaj jednak, jednak mam te łokcie schowane blisko ciała, e, no i bałam się, że mnie powiezie.
Mm. No tak. Ale to, to dobrze, że o tym wspomniałaś, bo w ogóle moim zdaniem takim integralnym, e, integralną częścią tej e, geometrii checkpointa jest właśnie kokpit. Mamy tutaj krótki mostek e, i kierownicę, która w dolnym chwycie się mocno, mocno rozszerza, jest, jest super szeroka flara trzynastoprocentowa.
Super, tak. Mhm.
No i co, pewnie kiedy, kiedy będziesz sobie jechać takim rowerem z obciążeniem, z jakimiś tam sakwami, no to ten dolny chwyt będzie robił robotę, nie?
Myślę, że tak, zwłaszcza, że masz krótki mostek, tak? Więc jakby z powodu obciążenia, no tutaj chociażby widelca może być tak, że on się stanie taki nerwowy.
Tak, dokładnie. Wiesz co, no, ale dla, dla mnie ten krótki mostek to jest w ogóle obowiązek w tym, w tym przypadku, no bo jakby ten reach wydłużony czuć.
Natomiast...
No i dla mnie, moim zdaniem, ta pozycja na checkpoincie mimo wszystko jest taka dosyć, dosyć sportowa.
Mhm, mhm.
No trzeba sobie powiedzieć wprost, że to nie jest rower turystyczny typu, typu trekking, tylko to jest jednak gravel, któremu jednak mimo wszystko pod względem pozycji jest bliżej do szosy, ale też bez, bez jakiegoś tam radykalizmu, nie?
Tak, to prawda. Do szosy. Tak, też o tym myślałam. Mhm.
Spoko.
Jest fajnie dynamicznie, naprawdę.
No dobra, Ewa, pojeździliśmy sobie trochę po Murckach, e, zrobiliśmy szybki transfer, bardziej e, szosowy przez e, Giszowiec.
Mhm.
No i wylądowaliśmy, jak każdy może zobaczyć, w miejscu mega charakterystycznym dla Katowic, czyli na Nikiszowcu. E, Giszowiec i Nikiszowiec, e, żeby tak cię trochę wprowadzić, e, to są dwa takie mocno robotnicze, lokalne e, osiedla.
Jest pięknie.
E, No historia tego miejsca sięga chyba tysiąc dziewięćset ósmego roku. Z tego co pamiętam, e, zakończenie budowy tego osiedla było około tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, no więc ma już swoje lata. Czemu jest takie szczególne, no to chyba nie muszę ci tłumaczyć, co?
Nie no, turbo zjawiskowe, naprawdę.
Robi, robi wrażenie. My teraz siedzimy w centralnym placu tego, tego osiedla, na placu Wyzwolenia.
Aha.
No i dobra, szybki transfer szosowy przez Giszowiec pokazał nam, że te rowery wcale nie są takie wolne. Moim zdaniem są, są całkiem dynamiczne.
Nie są wolne.
Słuchajcie, na szosie ten rower moim zdaniem spisuje się no, zaskakująco dobrze. Gravele mają często coś takiego, że są nie, nieco ociężałe, w checkpoincie tego, tego nie czuję, nie?
Nie odczułam tego. Znaczy ja jeździłam na gravelach e, wcześniej e, kilku i powiem Ci, że brak, brakowało mi tam trochę dynamiki.
Mhm.
Tutaj to jest, nie?
No dokładnie. Powiem Ci, że ja ważyłem swojego checkpointa w rozma- rozmiarze pięćdziesiąt cztery, to było delikatnie ponad dziewięć kilo.
Ja... Okej.
No więc jak na, na tego typu rower, to jest moim zdaniem mega dobry wynik.
Z- Znam szosy, które tyle ważą.
No dokładnie. Ale jednak ta, ta lekkość i ta szybkość checkpointa to nie jest jego jedyna taka kluczowa cecha, no bo też podkreślaliśmy mocno, że to jest bardzo komfortowy rower, nie?
Znaczy mi było bardzo wygodnie, tego się nie spodziewałam, zwłaszcza, że oczekiwałam, znaczy oczekiwałam, byłam taka trochę nastawiona, że właśnie z geometrią szosową, mimo że miałam do czynienia z gravelami, ale z geometrią szosową to mnie trochę wytłucze w lesie.
Mhm. No tak, tak, tak.
No nie, tam fajna była taka sekcja z kamieniami i oczekiwałam, no wydawało mi się, że po prostu tam popłynę i powiezie mnie, ale super, super, naprawdę, bardzo wygodnie.
Mhm. No tak, ale tu już, tu już wchodzimy w ogóle na jeszcze inny temat Checkpointa, czyli na te wybieranie nierówności, no nie?
Mhm.
Tutaj e, Checkpoint ma seryjnie montowaną oponę czterdzieści milimetrów, no ale y, zrobiłaś sobie pewnie tubelessowanie wcześniej, w sensie nie ma, nie masz dętki.
Tak. Oczywiście.
Ja tak samo, no na, na mleku, no to ta opona super, super wytłumia nierówności, a w połączeniu jeszcze z systemem ISOSpeed, który tutaj jest.
Mhm.
W ogóle warto doprecyzować, że w Checkpoincie nowym ten ISOSpeed nie ma e, regulacji, e, tylko, tylko jest jakby dopracowany przez Treka tak, żeby no, działał po prostu, po prostu dobrze w jednym, w jednym ustawieniu.
Optymalnie w tym środowisku, okej.
Zresztą ja nie znam tak naprawdę nikogo, kto, maj-, kto by majstrował przy tych suwakach, e, czy to w Domanie, w Domane, czy w Madonę.
Mhm.
Ja, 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 tak?
Ja miałam, ale nie, też rzeczywiście nie majstrowałam, tak. No.
No, to je-, jednak człowiek raczej ustawi sobie to raz a porządnie i, i tak zostaje, nie?
Ale myślę, że to też jest jakaś kwestia pamięci mięśniowej, tak? Że się przyzwyczajasz do jakiejś tam twardości.
Możliwe, możliwe, że tak, no.
Mhm, okej, okej.
Możliwe, że tak.
Natomiast było super, super.
Słuchaj, ty składałaś sama swojego checkpointa, czy, czy...
Nie, oddałam w zaufane ręce.
Ale rozmawialiśmy o, o tym kokpicie, bo tu też Trek włożył nowy kokpit Bontragera, który jest wypłaszczony.
Mhm.
No ja akurat sam nawijałem owijkę, więc sam, sam, sam to wszystko montowałem.
Ach, okej.
Warto wspomnieć o tym, że w tym nowym, w nowym kokpicie Trek instaluje takie wkładki, I S O, I S O Zone bodajże to nazywa. To są takie, takie małe poduszeczki dokładnie w górnym chwycie są, są montowane.
Takie trochę poduszeczki, nie?
No i to jest kolejny punkt do, do tego ogólnego komfortu jazdy, no bo kiedy, kiedy jedziesz w górnym chwycie, faktycznie czuć to, że, no, że jest miękko pod, pod ręką, nie?
Tak, tak, tak. Ja nie miałam tu jakiegoś dyskomfortu, jednak, jednak mam zawsze y, wrażliwe nadgarstki, e, ale nie poczułam tego, y, tych przejechanych kilometrów, które zrobiliśmy.
Mhm.
Super.
Tak, czyli co, możemy sobie reasumow-, reasumując powiedzieć, że Checkpoint S L sześć, bo o-, obaj testujemy, testujemy mm, podobną wersję tego roweru, jest szybki, komfortowy i co byś, co byś powiedziała jeszcze o, o tym rowerze?
Ja powiem Ci tak, e, dla mnie tu naj, najbardziej istotna jest wygoda.
Mhm, mhm.
Naprawdę, naprawdę.
Czy dziewczyny, z którymi jeździsz na co dzień na ustawki, docenią to?
E,
Myślisz, że to jest dla nich ważny aspekt?
no, na pewno docenią to, że to jest rower rzeczywiście do wszystkiego. Tak jak jeździliśmy po asfalcie, czy jeździliśmy po lesie, rzeczywiście nie odczułam dyskomfortu w żadnym z tych momentów.
Mm.
E, dla dziewczyn myślę, że bardzo kluczowe jest to, żeby to był rower taki właśnie mm, optymalny, nie?
Tak.
Czyli że właściwie spełni każdą funkcję, czyli do, do sportu. Zmęczyliśmy się <laughs> trochę na tych podjazdach w tym lesie, to, to był dla mnie troszeczkę szok.
No wiadomo, wiadomo.
E, Ale też mogą tak naprawdę uprawiać tak zwany commute, czyli dojadą do pracy, przywiozą sobie cokolwiek. Ty masz fajną sakwę zainstalowaną pod ramą.
Tak, tak, zainstalowałem sobie tą sakwę bezpośrednio do ramy, bo w ogóle Bontrager przy okazji premiery Checkpointa wypuścił serię sakw. No, mi się dostała jedna, Ale warto właśnie o tym wspomnieć, że ta mnogość w ogóle otworów do, do przykręcenia różnych rzeczy pozwala właśnie na montaż bezpośredni tej sakwy.
Mhm.
No, nie musisz jej dawać na opaski, tylko możesz sobie ją przykręcić śrubami normalnie do, do górnej rury i dobrze to wygląda, jest mega stabilna wtedy.
Tak, tak. Przyznam, że poczułam taką chęć, żeby założyć taką wielką sakwę na sztycę, e, tam wpakować, e, wiesz, hamak e, i zabrać ekipę właśnie do lasu, żeby tak spędzić taki zimny, zimny poranek rano, e, ale właśnie spędzić tak dziennie.
No tak. Tak. Słuchaj, jakbyś kiedyś chciała, zapraszam, możemy pojeździć z waszą ekipą tutaj po Śląsku, jeszcze po, po lokalnych szutrach.
W tym lesie murckowskim, tak dobrze zapamiętałam, tam byłby klimat dobry.
Dokładnie. No, tam jest sztos.
Super, super.
No, to też jest moja chyba ulubiona miejscowa szutrowa tutaj, tutaj w okolicy i podejrzewam, że nie tylko moja, no bo w, przede wszystkim weekendami, no to tam spotkasz masę, masę kolarzy.
Okej.
Ewa, wspomniałaś o, o tej sakwie podsiodłowej. Warto w tym w ogóle miejscu dodać jeszcze info o takim jednym smaczku, który Trek zastosował tutaj, czyli o tym schowku w dolnej rurze.
Tak, to jest świetne, jakby ten, ten moment otwierania tej klapki i tam masz... E, mm, tak, tak, jakby nie ma tam luzów i generalnie nie ma to też prawa, sprawa się sama otworzyć.
Czuć, że jest to dopracowane, to dobrze działa, nie?
Ja jestem team czysta sztyca. Ja wiem, że powiedziałam o tej sakwie wielkiej, ale to jest wyjątek, kiedy pakujesz hamak.
No tak, tak, wiem. Wiem. No to jest bikepacking, nie?
To jest bikepacking. Ja jestem team czysta sztyca i lubię bardzo mieć właśnie tylko i wyłącznie lamp, lampkę z tyłu na sztycy.
Mhm, mhm.
I to rozwiązanie, że mam w ramie ten schowek, gdzie przewożę nabój, nie wiem, na przykład żele, czy nawet mini smar, no to jest dla mnie super, nie?
Tak, tak, tak. No dokładnie, tam sobie możesz schować multitoola. Ja dzisiaj zmieściłem, akurat mam takie dwie super, <clears throat> super lekkie dętki, więc weszły mi tam dwie spokojnie.
Tak.
Ale multitool, jakieś dętki, no to, to załatwia sprawę i wszystko.
Jest to dosyć spory naprawdę, jakby sporą pojemność ma to, ta torebka.
Dokładnie. No tak, bo Bontrager też dodaje do tego specjalną, dedykowaną taką torebkę, w którą możesz sobie tam upchnąć i wszystko jest w jednym miejscu i też przede wszystkim warto podkreślić to, że nic się nie tłucze tam wewnątrz tej rury, kiedy jedziesz po jakichś wertepach, no możesz o tym zapomnieć po prostu, no nie?
To prawda. To prawda. I nie przewozimy tam nic nielegalnego.
E, raczej nie. Zda- zdarza się nam, że no, no nie przewozimy generalnie nic nielegalnego.
<laughs>
No dobra, to zaraz ruszamy jeszcze na rundkę dalszą po Katowicach.
Super.
Chciałabyś coś jeszcze dodać o, o tym, jak, jakie są twoje wrażenia z tego roweru?
Posłuchaj, to co mnie zdziwiło, to że ten rower jest naprawdę kosmicznie zwrotny, że on reaguje bardzo szybko na to, co ty chcesz zrobić.
Mhm.
Tak jak omijaliśmy parę razy takie drzewa, które no naprawdę nie, nie dało się z nimi nic innego zrobić niż tylko ominąć.
Mm, no tak.
I ja się na przykład nie spodziewałam, w którym momencie to zrobisz. No to ten rower bardzo szybko odpowiada na to, co robisz kierownicą, więc świetne to było.
No tak. Tak, tak, to jest i też to odczułem i to było takie małe zaskoczenie, no bo gravele często mają coś takiego, że są jednak bardziej ospałe, nie? W prowadzeniu.
Że masz wrażenie, że musisz taki duży najazd zrobić, żeby na przykład skręcić. To ja tego nie, nie widziałam.
Mhm.
Super to było.
W ogóle, w ogóle Checkpoint moim zdaniem ma taką, takiego, taki sportowy pazur w sobie i też pokazuje po części jakby trend, w którym to wszystko zmierza, no bo w tym przypadku często jakby podkreśla się, że gravel, niektóre te najbardziej sportowe gravele to już jest takie trochę pogranicze przełaju i, i, i graveli, no nie?
No tak, tak. To jest taka, taki chyba kompromis właśnie z upchaniem tego z takiego z aspektu sportowego, z tym, że możesz naprawdę się spakować i pojechać na weekend.
Mm. No swoje, swoją drogą ciekawe, ciekawe czy, czy właśnie takie sportowe gravele wyprą w najbliższym czasie przełajówki z rynku, no to jest temat godny, godny śledzenia moim zdaniem.
No plus trzeba zauważyć, ile jest wyścigów gravelowych, a, takich ultra, to po prostu...
Dokładnie, no dokładnie, przecież one wyrastają jak grzyby po deszczu, no zdecydowanie, zdecydowanie.
Tak, tak.
Ale tutaj tu też podejście do tych wyścigów jest różne, no bo niektórzy na takiego typu wyścig jadą, wiesz, żeby się zagiąć i jadą to na raz czterysta kilometrów, a inni mają, wiesz, sakwę, namiocik, czy tam jakiś nocleg innego rodzaju i, i traktują to w kategoriach przygody, nie?
A inni robią sobie brewet, nie? Tak, tak, tak. I korzystają z każdego bufetu.
Jak myślisz, do którego podejścia twoim ziomalkom z ustawek jest bliżej?
<laughs>
Do tego bardziej sportowego, czy jednak bardziej przygodowego kolarstwa?
Wiesz co, ja myślę tak o tej społeczności, bo to jest spora społeczność i em, tam jest bardzo dużo różnych dziewczyn.
Okej.
E, Część z nich na pewno będzie chciało skorzystać z tego, że naprawdę to, tym można rowerem zrobić wszystko, czyli po prostu się przemieścić z punktu A do punktu B, nie wiem, pojechać po dzieciaki, które pojechały na rowerach do szkoły i z nimi wrócić, ale też na przykład, no ja teraz zaczynam sezon uciekania do lasu z szosy, na której jest mi zimno, więc one, te dziewczyny, które mają, no muszą wybierać jakby coś, coś z czymś pożenić, a nie mają miejsca na trzymanie wielu rowerów w domu, myślę, że po prostu powinny się do gravela przekonać.
Okay. Mm. Mm, ekstra. No tak, tak, dokładnie. Rozumiem to. Mhm. Spoko.
Ale na pewno to jest takie to bardzo różne środowisko. Podejrzewam, że gdybym wgrała tryb, że dobra, robimy teraz bikepacking i się pakujemy, jedziemy rowerem, też znalazłabym, znalazłabym odbiorczynię.
Spoko, rozumiem. No dobra, to co, dopijamy kawę i lecimy na kolejne miejsce.
Lecimy, nie?
Dobra, Nikisz objechany, kawa wypita, rogalik zjedzony. Lecimy teraz w stronę centrum Katowic, tam pojeździmy sobie po centrum, zobaczymy kilka nowszych budyneczków ciekawych. No i co? Wam przypominamy, że jak zwykle więcej detali technicznych o tym rowerze piszemy w artykule na portalu, a my się zawijamy, bo w końcu dobra pogoda przyszła.
Przestało padać.
Przestało padać. No dobra, no to lecimy. No i jak Ci się podoba fabryka porcelany?
Jest piękna. Można kupić porcelanę?
No, prosto z Nikiszowca. Słucham?
Można kupić porcelanę?
Wiesz co, tak, no jest tam jakiś sklep z porcelaną. To co, rundka po okolicy i wskakujemy do lasu i pojedziemy jeszcze w jedno ciekawe miejsce industrialne.
Tak jest.
No i dojechaliśmy w sumie do centrum Katowic z Ewą. Ewa, jak się, jak się nazywa to osiedle?
Nie słuchałam wykładu.
Osiedle Gwiazdy, no. Z tego, z tego, co, z tego co wiem, to jest jeden z przykładów właśnie tutejszych takich socmodernistycznych budyneczków i w Katowicach jest, jest tego kilka, między innymi taki znany budynek jak Superjednostka.
Ale mam ściągi.
No i to jest przykład no takiego, nie wiem, czy to jest brutalizm, czy nie, nie chcę wyjść na jakiegoś ignoranta, też nie, nie znam się jakoś super mocno. Natomiast to jest pozostałość po prostu po poprzednim ustroju. Dosyć popularna zresztą wśród architektów.
To prawda. Ale mam efekt wakacji i podoba mi się wszystko.
E, fajnie, fajnie się jechało po drodze tutaj, to wybieranie nierówności jest ekstra na tym rowerze, co nie?
Tak, no nie ma, nie ma znaczenia, czy to są krawężniki, czy nie są krawężniki.
Tak, tak, też jestem zaskoczony. No i kolejny, kolejny raz powraca temat, że gravel to jest po prostu dobry rower do miasta, nie?
Mhm, mhm. Nie no, commute jest super wygodny na tym, ale mam wrażenie, że te oponki mega wybierają nierówności, co?
Tak. No wybierają, wybierają. No i na koniec wycieczki po Katowicach zabrałem Ewę do modernistycznej dzielnicy, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Katowicach jest mega dużo właśnie modernistycznych kamienic e, oraz jeden bardzo charakterystyczny budynek, który widzicie za nami. To jest tak zwany śląski drapacz chmur, który też jest przedstawicielem modernizmu, czy jak to woli funkcjonalizmu. Gustaw Holoubek tu kiedyś mieszkał, tak wczoraj wyczytałem, no.
Naprawdę? Szanuję, że dużo wiesz.
Także, no musiałem się przygotować, słuchaj, no dziennikarski kunszt, nie tylko na rowerze trzeba jeździć, nie?
No, to prawda.
E, także jeśli będziecie w Katowicach, e, nie tylko na gravelu, no to polecam wam też właśnie zajrzeć tutaj w okolicy, w, tu są ulice takie jak Marii Curie Skłodowskiej, Żwirki, Żwirki i Wigury, no jest, jest tutaj naprawdę sporo architektonicznych smaczków, które warto sobie zobaczyć. Ewa, potwierdzasz?
Super trip.
Dobra, to my jedziemy teraz z powrotem przez lasek w stronę Nikiszowca i kończymy naszą wycieczkę na dzisiaj.
Widzisz tę minę?
No, widzę, widzę, ale jeszcze trochę, trochę pojeździmy.
Szkoda. No dobra.
Teraz będzie takie, wiesz, mięso gravelowe.
Super.
<laughs> To do zobaczenia.